Cześć kochani, witajcie na kanale Zrób to Sam. Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać taką super łatwą poszewkę na poduszkę. E, może właśnie ma ktoś przyjść do Was w odwiedziny, a Wy macie jakieś tylko stare poduszki, a może chcecie ozdobić Wasze mieszkanie po prostu. E, wtedy możecie właśnie użyć tej instrukcji. Jest mega, mega łatwa w wykonaniu, dlatego zapraszam Was dzisiaj do uszycia poszewki na poduszkę. Naprawdę robi się ją bardzo łatwo i bardzo szybko. Możecie sobie dopasować do Waszych potrzeb rozmiar. Również możecie trochę dokładnie robić szwy niż te, które zaraz Wam pokażę. Natomiast ja tutaj chcę pokazać tylko przykład, jak wykonać taką poszewkę i ma to być bardzo szybka instrukcja, dlatego robię w ten sposób. No więc do tego potrzebujemy jedną poduszkę. Moja poduszka ma wymiary czterdzieści na czterdzieści centymetrów. Potrzebujemy również szpilki krawieckie, długopis lub jakiś marker. Nie musi to być jakaś kreda specjalna do materiału. Możecie wziąć cokolwiek do pisania. I potrzebujemy oczywiście nożyczki oraz maszynę do szycia. Jeśli macie zamiar to szyć ręcznie, również jest, również jest to możliwe oczywiście. Do tego potrzebujemy jeszcze poduszki. Moja poduszka ma wymiary czterdzieści na czterdzieści centymetrów. I oczywiście potrzebujemy jeszcze jakiś materiał. Ja już wycięłam potrzebny kawałek materiału, ale oczywiście jeszcze Wam pokażę, jak to zrobić. Więc potrzebujemy kawałek o wymiarach czterdzieści centymetrów na wysokość, czyli dokładnie taki wymiar, jaki ma poduszka, oraz dwa i pół raza szerokości wymiaru poduszki, czyli u mnie to będzie sto centymetrów. Można również poduszkę tym owinąć, tym materiałem i w ten sposób wymierzyć, ile potrzebujemy materiału. Następnie zawijamy w ten sposób jeden brzeg, abyśmy później mogli mieć taki otwór, którędy wsadzimy poduszkę. Ja robię mniej więcej w ten sposób. Chcę mieć otwór w połowie naszej poduszki. Następnie zawijam w ten sposób drugą stronę. Również w tym miejscu zaginam brzeg. I mogę w tym miejscu zaznaczyć sobie markerem, dokąd sięga ten materiał. Ważne jest, żeby marker nie przebijał przez materiał. I te brzegi spinam e, szpilkami.
Tak jak mówiłam, jest to instrukcja dla leniwych, więc zrobimy tutaj tak łatwo, jak tylko to możliwe. Zaginamy w ten sposób materiał, spinamy szpilkami i w e, miejscu tutaj na górze i na dole zszywamy. Jeśli komuś zależy na tym, żeby e, była to taka porządniejsza i bardziej wytrzymała poszewka, to e, może zawinąć jeszcze raz w tym e, miejscu materiał i będzie się wtedy poszewka lepiej trzymała. Ja jednak tym razem chciałam Wam pokazać jak najłatwiejszy sposób i jak najszybszy na uszycie poszewki, dlatego zrobimy tę łatwiejszą wersję. Spinam w ten oto sposób brzeg moimi szpilkami. Również z tej strony spinam szpilkami. Tutaj w tym miejscu zaznaczam sobie e, markerem, w którym miejscu e, ma być ten brzeg, żebym wiedziała, e, jak, w jaki sposób ułożyć materiał. Wyciągam poduszkę i w ten sposób układam materiał. Orientuję się teraz według tego, co namalowałam przed chwilą markerem. Musimy oczywiście zwrócić uwagę na to, aby materiał był równo ułożony. Następnie spinamy to znowu szpilkami z tej e, strony i z tej strony i trzymamy z tych dwóch stron naszą e, poszewkę. Następnie możemy zabrać się do zszywania. Wybieram do tego prosty ścieg, a brzegi zabezpieczę jeszcze zygzakiem dodatkowo. Jeśli ktoś jest bardzo leniwy, może zrezygnować z zygzaka. Ja natomiast zabezpieczę brzegi, żeby się nie pruły. Wtedy, kiedy poduszka będzie w środku, nie spruje nam się tak szybko brzeg. Wybieram teraz na maszynie ścieg prosty o długości około dwa i pół i zszywam z dwóch stron brzeg.
Oczywiście na brzegu z przodu i z tyłu, czy na początku i na końcu um, zabezpieczam, czyli najpierw y, przejeżdżam ściegiem do przodu, później do tyłu i znowu do przodu. Wyjmuję po drodze szpilki i przytrzymuję palcami, żeby nam się tutaj nic nie poprzesuwało. W tym miejscu również zabezpieczam. Obcinam nitkę. Następnie ustawiam na mojej maszynie zygzak i zabezpieczam jeszcze brzeg przed spruciem. Obcinamy nitkę i z drugiej strony robimy dokładnie to samo. I zaraz zobaczymy nasz efekt. Wyjmujemy w tym miejscu szpilki. Zrobiliśmy najłatwiej jak się dało. I wywijamy na drugą stronę naszą poszewkę. Zaraz zobaczymy również, czy nasza poduszka się tutaj zmieści, czy wszystko e, pasuje. Wywijamy na prawą stronę naszą poszewkę. Ja zostawiłam tutaj te e, szpilki, jak widzicie, z jednego brzegu, ale Wy możecie spokojnie wyciągnąć je wcześniej, żeby się nie pokłuć. Ja zaraz również to zrobię. Wyjmuję więc te szpilki w tym miejscu i w ten sposób wygląda nasz brzeg. Oczywiście można sobie zaprasować ten brzeg, żeby się lepiej trzymał, żeby ładniej to wyglądało, natomiast nie jest to konieczne. I teraz sprawdzamy, czy poduszka się zmieści w naszej poszewce, czy wszystko się zgadza. Wkładamy poduszkę do środka, układamy ją rękami lub palcami.
Rogi umieszczamy w rogach pod, y, poszewki. Można sobie również pomóc w rogach, w wypychaniu tej poduszki w rogi poszewki jakimś narzędziem, jakimś szpiczastym narzędziem, na przykład ołówkiem. W ten sposób nasze rogi będą jeszcze ładniej wyglądały. Niektórzy robią to również nożyczkami. Ja czasami też tak robię, tylko że przy nożyczkach trzeba oczywiście uważać, aby nie przeciąć materiałów, materiału. Czasami, kiedy robimy to zbyt mocno, zdarza się, że nożyczki przebijają się przez materiał. Nasza poduszka jest w środku. Prawdopodobnie nikt nie zauważy, że tak szybko ją zrobiliśmy. Oczywiście nie widać też tutaj z zewnątrz naszych szwów, że są, nie są takie dokładne. E, oczywiście piszcie w komentarzach, e, jak Wam się podoba, ale wydaje mi się, że to było e, bardzo łatwe do zrobienia. Jak widzicie, naprawdę właściwie się nie da nic zauważyć e, z tego, że jest to tak prosty sposób. Wszystko ładnie się układa i tak czy siak z tej strony jest to nasza tylna strona. Trochę szkoda, że ten konik tutaj jest obcięty, ale tak poza tym nie widać tego. I w ten sposób w bardzo krótkim czasie otrzymujecie taką poszewkę. Jeszcze raz powtórzę w skrócie, jak to zrobić. Bierzecie poduszkę o wymiarach na przykład czterdzieści na czterdzieści centymetrów, albo osiemdziesiąt na osiemdziesiąt, albo czterdzieści na osiemdziesiąt, jak tam chcecie i tak dalej. Wysokość kawałka materiału to wysokość naszej poduszki. W moim przypadku czterdzieści centymetrów, natomiast szerokość materiału to dwie i pół szerokości naszej poduszki, czyli w moim przypadku sto centymetrów. Musimy wyciąć więc prostokąt o wymiarach czterdzieści na sto centymetrów. Naprawdę nic skomplikowanego. Do tego dwa szwy z dwóch stron i to tyle. E, oczywiście jeszcze można w tym miejscu przeszyć lub zaprasować, ale ja uważam, że nie ma takiej potrzeby i uważam, że bardzo dobrze to wygląda. W każdym razie życzę Wam miłej zabawy przy szyciu. W innym filmiku pokażę Wam również, jak uszyć malutką torebkę z resztek tego materiału, które nam zostały. I mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie i nie zapomnijcie aktywować dzwonka. I do zobaczenia następnym razem. Cześć!